Tak więc witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z pierwszym z SnowRunnera. Jak sami słyszycie, SnowRunnera. Mogę wam nawet przygotować, że to SnowRunner, to nie jest farming. Może pojutrze, nie, może jutro się pojawi odcinek z The Huntera, bo nie chcę tego, jak mówiłem, dosyć wcześniej. Eee, mm, ogólnie co ja mam zrobić? Aha, dobra. Mm, ogólnie to muszę dowieźć dwie deski, no dwie palety desek do mm, takiego mostu, żeby zbudować tam most. Jak w sumie możecie zauważyć, gram na padzie. Tak, na padzie, nie na klawiaturze ani kierownicy. Na padzie. Tutaj ładnie trzeba wjechać. Mam nadzieję, że te odcinki również jak inne wam się spodobają. To nie tutaj. Mm. Aha. Czyli to chyba nie tutaj. To gdzie w takim razie? Najpierw to jest pytanie, gdzie ja mam to dostać. A z magazynu chyba mam to wziąć. Czyli... Tutaj muszę jechać. To jedziemy.
A jak tu była kamera ze środka? To nie, to nie, na pewno nie. Tak? Nie. To nie. To też nie. A dobra, tak o. I w którą stronę mamy jechać? Aha, dobra, już wiem, którędy. Musimy jechać w prawo. Myślę, że odcinki ze SnowRunnera no będą tak albo jedno całe zadanie, albo półtorej. Zadania będziemy robić na jednym odcinku. Ogólnie no sama nazwa mówi SnowRunner. Dlaczego tu nie ma śniegu, nie? Otóż dlatego, że pewnie każdym się kojarzy SnowRunner. O, że zaraz śnieg tutaj jest, nie? Że jeździsz w śniegu. Ale to nie jest tak. Najpierw musisz przejść mapy. A żeby przejść mapę, musisz no dosyć sporo zrobić. A żeby dosyć sporo zrobić, trzeba dosyć sporo pograć w tą grę. Ja aktualnie jest na, jestem na pierwszym etapie, że tak powiem, bo są chyba cztery etapy do przejścia gry. Mm. Nie. B, zwolnij. R, X. Dobra, jedziemy. Mm. Więc no, wiecie, tak średnio troszkę. <clears throat> To gdzie ja mam w końcu zajechać? Tutaj mi pokazuje. Więc pojedziemy tak. O Jezus. Nie chcę tego widzieć. Dobra, jednak wszystko jest w miarę git. Jak widać, no SnowRunner to jest jednak ekstremalna dosyć gra moim zdaniem. Bo czasami, żeby tu zadanie jedno zrobić, trzeba poświęcić dwie, trzy godziny. Ja tak miałem, że musiałem jeździć po całej dosłownie mapie. Yy, trzy razy przejechać, żeby yy, Żeby no po prostu zrobić zadanie kolejne już robić. Przed chwilą się wywiązałem z takiego jednego, którego no po prostu nie da się zrobić i to jest nie do, nie do zrobienia, no. I wiecie, no. Dobra, tutaj z tego co wiem, to jest taki lajcik. Gdzie ja to mam podjechać? A tutaj, dobra. Czy gdzieś indziej? Nie no. No właśnie. Y, X. Mm. O Jezu, tak, B. Czekaj, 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 czekaj. Jedna rzecz mnie interesuje. Aha. Nie. Nie. Dobra, nieważne. Trochę mnie, że tak powiem, no w jaja zrobili. Ale nie bójcie się, dojedziemy tam. Zrobimy wszystko jak należy. Mam nadzieję. Taką wielką. Tu nie było żadnego zramka, nie. I tak w sumie teraz sobie odpaliłem luźno SnowRunnerze, żeby sobie pograć, a myślę, po co ja mam ten mm, grać tak sobie o SnowRunnera, jak mam przecież od tego yy, odcinki, nie? Yy, nie tutaj. Prosiłbym tam. O. Tutaj bym bardzo poprosił, żeby się dało jakoś... Kurde, trzy przyciski naraz muszę wciskać, żeby tutaj wszystko robić, nie? Nie, cztery musiałem wciskać przed chwilą. Co ja gadam w ogóle?
No i tu jest ten najgorszy moment. W sumie. Dobrze, że chociaż mam te dyferencjały poodblokowywane i A W D, no bo tak to by była masakra. Ja wcześniej na pierwszej mapie to powiem wam, że nie dało się totalnie, nie? Yy, dobra. Tak o i y. No i dalej lecimy. Muszę się przyzwyczaić trochę do pada też w SnowRunnerze, no bo to takie to, to trochę dla mnie. O Jezu. Choć już gramy w sumie na padzie w SnowRunnera. Lecz nie aż tak długo, żeby z tym się zapoznać. Wygląda to w sumie trochę, jakbym na kierownicy grał.
Ogólnie sorry, że ten, że nic nie gadam, ale się tak skupiam tutaj, żeby tego nie zwalić w żaden sposób. Ja wiem z tego co wiem, że tu jest dosyć głęboko. I się tego właśnie obawiam. A więc od razu. No bo jest. Chociaż w sumie nie jest aż tak głęboko, jak żebym myślał. Ale tłumik się nagrzał. No kurde, jakoś to idzie. Ale cie, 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 nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się. Nie zatrzymuj się.
Co to za zadanie? Nie zauważyłem tego. Ale skupienie normalnie jak nigdy, nie? Zobaczcie w ogóle, jak on idzie, jak mu zapnę od razu blokadę, nie? Dyferencjałów. To jest w ogóle szok. I wszystkie koła na raz kręcą się. Ale głęboki ten rowek. Dobra, idziemy. Lecimy dur. Dobra. I elegancko jest mostek.
Piękny hajsik. Dobra, sobie przejadę od razu pierwszy raz przez mostek. Stój. Gdzie to jest? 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 Tutaj. Mhm. To najpierw ja sobie pojadę po tą modyfikację. I później dopiero tutaj. Jo. Przynajmniej dobrze to trafiłem. W ogóle tam jakaś radyjka sobie gra. Radio Maria. Tu, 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 tu. Oho. Dobra, jedź jak najszybciej przez to. Bo jak się zatrzymamy, to już będzie kaplica. Jedź, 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 jedź. Dobra, tu można się zatrzymać. Aha, aha, czyli tu trzeba jechać tą drogą. A w sumie jakbym tu tutaj chciał się dostać. Nie ma tutaj drogi żadnej. Się pojedzie brzegiem. Dobra. Oho, już to widzę. Coś tu jest zalane to. A może jednak nie. Do końca. Oho, wiem co tam będzie już. Ale żem wyrypał. Jedź, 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 jedź. X. Eee, pokaż listę pojazdów, okej. Mm. E, tutaj przez rzekę łatwo się przebijemy.
E, tak z ciekawości, którą mam minutę odcinka, zobaczę sobie na szybkości. dwudziestą drugą idealnie. Kameralnie, idealnie. Oho. Zaraz widzę, że tu fajnie jest. Dobra, ciul. Żeby tu się nie usiąść. O kurde. W co ja się żem wpakował? Hmm. Dzisiaj przez taką rzekę przejeżdżać. Kurde, powoli tą kamerą przesuwaj. Chyba że nie chcę się tak od razu też wpakować tam. Ja wiem, że tu jest głęboko strasznie. A, dobra. Chyba widzę inne wyjście. Dwójeczka. Trójeczkę poproszę. A w sumie jedyneczka też może być. Tylko jedź, nie zatrzymuj się. Hm. Umowa to umowa. Mhm. To se pojechałem. Dosłownie, normalnie. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Już jestem. Hmm. Zwolnij. Nie pakuję się tam więcej. Spróbuję się tutaj gdzieś zapakować. Bez zwolnij. Y. O nie, no zaraz mi coś weźmie, nie? Nie wisi.
Moja jedyna deska ratunku normalnie. O Jezus Maria. Hm. Żeby się nie powiesić. Chociaż i tak pewnie to zrobię. O, ładnie, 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 ładnie. Idź, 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 idź. Wiem, że i tak będziesz wisiał, ale... Jeszcze, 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 żebym ci tego nie wywalił, nie? Dobra. Ładnie, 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 ładnie. I teraz tutaj pyk, cyk, pyk, fuch. Ogólnie to napiszcie, czy byście chcieli jutro y, odcinek z The Huntera. Bo kuzyn mnie tak namawia, namawia, namawia i nie może mnie namówić na The Huntera. Ogólnie to mam pobranego, ale... Tylko przejedź przez to. Wystarczy, żebyś przejechał. Ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, jesteś mój. Dobrze jest. G B S dobrze jest, póki co. Póki co tak jest. <laughs> Raczej dzisiaj tylko tam dojadę. I na następny... O kur... Te. Trzeba po prostym zjeżdżać, żeby się stąd nie zwalić. No i teraz trzeba tak jechać. Lepiej to by się przydała jakaś asekuracja, kurde. Kurde no. O Jezu.
Dobra, lecimy, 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 nie śpimy. Nie, hak. No i ciul, chyba. A może jednak nie, może jednak nie, może jednak nie. Dobra, mamy ciebie. Zabadam się. Muszę troszkę dalej podjechać. Dobra, jeszcze dalej. A więc takim pięknym akcentem kończymy ten wspaniały odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. I trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć. Do następnego.